Jego Magnificencjo, Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo. My, mieszkańcy Kudowy, jesteśmy bardzo dumni, że tylu znamienitych gości przyjechało do Kudowy, że wybraliście Państwo Kudowę jako miejsce spotkania, konferencji o takim znaczeniu dla nas, Polaków, i że miasto tak skromne jak Kudowa Zdrój tyle słów pochwalnych usłyszało od rektora Uniwersytetu Wrocławskiego, że jest przyjazne nauce. I ja mogę powiedzieć, że my jesteśmy również bardzo przyjaźni historii. Historię trzeba znać, o historii trzeba pamiętać, ale historię nie można w sposób taki bezwzględny żyć, ponieważ ona czasem utrudnia komunikację. Mieszkańcy Kudowy Zdroju, wykorzystuję to motto dzisiejszej konferencji Romana Dmowskiego. Jesteśmy różni, pochodzimy z różnych stron Polski. Mamy różne zainteresowania, ale łączy nas jeden cel. Cel ten to ojczyzna, dla której chcemy żyć i pracować. Kudowa Zdrój jest miastem polskim od 1945 roku, oficjalnie. I właśnie do Kudowy Zdroju, tak i do wielu innych miejscowości na granicy zachodniej, przywożeni byli Polacy z różnych stron świata i nie tylko z Polski. I dla nas jest bardzo ważne, istotne, aby wszyscy ci, którzy znaleźli się w Kudowie, nie musieli wracać już do tych lat, w których żyli w niepewności i nawet bardzo często widać to było na rozwoju naszego miasta, że nie przejawiali zbyt wielkiej inicjatywy, aby odbudowywać to miasto, ponieważ bardzo często słyszało się takie rozmowy między mieszkańcami Kudowy, że oni przyjechali tylko tutaj na chwilę, że za moment historia znowu jakąś niespodziankę nam sprawi i trzeba będzie z Kudowy się zabierać. Mówię o tym słowami bardzo prostymi, nienaukowymi, ale proszę Państwa, takie wrażenie odnosiliśmy. Ale Kudowa Zdrój, małe miasteczko, ma również Tak jak Wrocław, znakomitych. My mamy fantastycznych historyków, może nie absolwentów Uniwersytetu Wrocławskiego, ale obecnego tutaj pana Bronisława Kamińskiego, absolwenta Uniwersytetu Jagiellońskiego, który ukończył Wydział Historii. Mamy również od niedawna znakomitego historyka, jednocześnie księdza profesora Tadeusza Fitycha, który stara się przygotować historię nie tylko Kudowy, ale również historię tego, co w Kudowie się wydarzyło, bez względu na to, jaki był wtedy układ polityczny sił w Europie. Mieszkańcy Kudowy starają się udowodnić i myślę, że udało się to dzięki właśnie takim ludziom, jak wymieniłem, i dzięki mieszkańcom Kudowy, że Polska w Kudowie nie jest od 1945 roku. Mianowicie ślady naszej obecności pierwszy raz stwierdziliśmy w 1354 roku. To jest początek pierwszej wzmianki o Kudowie. Mianowicie biskup praski mianował proboszcza w Czermnej, najstarszej części Kudowy Zdroju. I również w tych latach jest tu ślad Polski, mianowicie wnuczka Władysława Łokietka została żoną Karola IV. I proszę Państwa, my uszanowaliśmy te dzieje historii w ten sposób, że w Czermnej, właśnie w tej najstarszej części Kudowy, mieszkańcy Czermnej postawili pomnik trzech kultur, Polski, Czech i Niemiec, ale jednocześnie w 2004 roku, w 650. rocznicę pierwszej wzmianki o Kudowie, również postawiliśmy pomnik królowej Anny Świdnickiej. Uważamy, że powinniśmy mieć szacunek dla wszystkich, ale również powinniśmy dbać o to, żeby i do nas inni mieli szacunek należny ludziom, którzy nie przebywają w Kudowie od 1945 roku. Wtedy mieszkańcy Kudowy, a jego głównym inspiratorem był pan Bronisław Kamiński, wcześniej przeze mnie wymieniony, postanowiło napisać historię swojego miasta. Mieszkańcy Kudowy napisali książkę o sobie. Tytuł tej książki: Kudowa Zdrój, miasto i ludzie.
Pozwolicie Państwo, że ten skromny prezent wręczę naszym gościom, może nie wszystkim, ale tym, którzy naszym zdaniem przyczynili się najbardziej do tego, że ta dzisiejsza konferencja odbywa się w Kudowie Zdroju. Jego Magnificencja rektor Uniwersytetu Wrocławskiego, profesor doktor habilitowany Marek Bojarski. Pan doktor Mirosław Sadowski i pan profesor doktor habilitowany Maciej Marszal. Życzę wszystkim nam, wszystkim gościom zaproszonym miłego pobytu w Kudowie Zdroju i zawsze jak będziecie mieć problem z wyborem miejsca na spotkania, to możecie być pewni, że w Kudowie zawsze was przyjmiemy. Dziękuję bardzo.